Dwudzieste urodziny to wspaniała rocznica w życiu osobistym, a tym bardziej w życiu festiwalowym. Metropolitalny Festiwal Piosenki Religijnej w Jastarni obchodzi w tym roku dwudziestolecie swojego istnienia. Jest to powód do dumy i radości dla wszystkich osób, które przez lata swoim wysiłkiem i ciężką pracą doprowadziły do tego, że mimo wielu problemów i przeciwności festiwal trwa i miejmy nadzieję, trwać będzie dalej. Niestety nie wszystkie osoby związane z festiwalem doczekały tej dwudziestej rocznicy. Zawsze będziemy o nich pamiętać. Jest też grupa osób i instytucji, na których festiwal zawsze mógł i może polegać. Nie sposób wymienić i podziękować wszystkim. Niemniej chcielibyśmy w tym krótkim filmie przypomnieć historię festiwalu i osoby z nim związane. Pierwsza edycja festiwalu miała miejsce w dwutysięcznym roku. Jego pomysłodawcami byli pierwszy prezes Stowarzyszenia Półwysep Świętej Pamięci Henryk Gostkowski, profesor Wawrzyniec Wawrzyniak, prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Jastarni Adam Bukowski oraz Elżbieta Arlukiewicz, sekretarz Stowarzyszenia Półwysep. Festiwal mógł rozwinąć skrzydła dzięki zainteresowaniu, wsparciu i błogosławieństwu świętej pamięci arcybiskupa Tadeusza Gocłowskiego. Opiekę nad festiwalem przejął po nim arcybiskup metropolita gdański Sławoj Leszek Głódź, a bezpośrednio dzieło festiwalowe wspiera niezastąpiony ksiądz infułat profesor Stanisław Zięba. Jednak nic nie byłoby możliwe bez ciężkiej i bezinteresownej pracy organizatorów, takich jak członkowie Stowarzyszenia Półwysep i jego prezes Piotr Lisakowski, doskonale nam znanych członków jury, profesora Romana Poruckiego, księdza infułata profesora Stanisława Zięby, profesor Aliny Kowalskiej-Pińczak, profesora Grzegorza Rubina, pani Lucyny Cetiner, profesora Marcina Tomczaka. Statuetka Magnificat, która od początku jest nagrodą główną festiwalu, to dzieło artysty metaloplastyka Henryka Krolla. Organizacja festiwalu jest możliwa dzięki wsparciu wielu osób oraz instytucji. Poznajmy najważniejsze z nich. Burmistrz Jastarni Tyberiusz Narkowicz oraz samorząd gminy Jastarnia i Urząd Miasta. Marszałek województwa pomorskiego Mieczysław Struk. Ochotnicza Straż Pożarna w Jastarni. Miejska Komisja do Spraw Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Miejski Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Jastarni pani Marta Balicka. Małgorzata Mrycha-Kamińska, która od lat prowadzi festiwal. Pan Zbigniew Łukasiewicz, którego firma Studio jeden zapewnia oprawę audiowizualną festiwalu. Ksiądz kanonik Bogusław Kotewicz, dobry duch festiwalu, proboszcz Kościoła Rybackiego w Jastarni, w którym odbywa się festiwal. Dyrekcja Gimnazjum w Jastarni, pani dyrektor Ewa Kwiecińska. Dyrekcja Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych Komex w Jastarni. Państwo Jolanta i Marian Struk, Janusz i Bronisław Buczkowski, Jan Kałamarz, Rita Herman, Władysław Konke.
Festiwal, który początkowo powstał z myślą o zespołach z archidiecezji gdańskiej, rozrósł się z czasem o zespoły z całej Polski, a także gościł wykonawców z Sankt Petersburga i Grodna. W trakcie tych dwudziestu lat istnienia w festiwalu wzięły udział trzysta osiemdziesiąt dwa zespoły. Kilka lat temu ze względu na ograniczenia finansowe nastąpiła zmiana formuły. Teraz do finału kwalifikują się zespoły wybrane przez jury na podstawie wcześniej wysłanych nagrań. Przez te wszystkie lata festiwal dorobił się swoich własnych gwiazd. Kilka zespołów zdobywało nie tylko wiele wyróżnień i zwyciężało w poszczególnych kategoriach, ale też ma na swoim koncie kilkukrotne wygrane nagrody głównej i statuetki Magnificat. Oto nasza festiwalowa Wielka Trójka z ostatniego pięciolecia, a zespoły te uczestniczyły prawie we wszystkich dwudziestu festiwalach. Nie wyjeżdżający bez zdobycia jakiegoś trofeum czterokrotny zwycięzca Debemus Cantare z Gdyni. Obecny od pierwszej edycji trzykrotny laureat zespół Jordan z Gdańska oraz zeszłoroczny laureat, czterokrotny zdobywca nagrody głównej, czyli Agape z Żukowa. Zobaczmy na koniec fragment koncertu tego zespołu po odebraniu nagrody za zwycięstwo w zeszłorocznej edycji. Mamy nadzieję, że mimo różnych przeciwności festiwal, który jest tak bliski sercom wielu ludzi i na pewno miły Panu Bogu, przetrwa i obchodzić będzie jeszcze niejedną wspaniałą rocznicę.
Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, Król zstępuje z nieba, z nieba. Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, Król zstępuje z nieba, z nieba. Nadejdzie, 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 klaszczą w dłonie, zobaczy cała ziemia śpiewa, każdy z nas. Nadejdzie, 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 uwielbi go, uwielbi go cały świat. Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, Król zstępuje z nieba, z nieba.